Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj będziemy testować bardzo, bardzo fajne nowości. Na wstępie pragnę zaznaczyć, że jestem przeziębiona, więc yy, mogę mówić przez nos, smarkać, kichać, kaszleć, także yy, przepraszam. Ale wracając do tego, co tutaj mam i mamy tutaj I Heart Revolution z kolaboracją ze Shrekiem, raczej kolekcja Shreka w tym wszystkim, więc jak tylko to zobaczyłam, to musiałam to zamówić. Paletka wygląda w środku w ten sposób, takie wielkie lusterko. Więc jestem mega podekscytowana. Jeżeli by się zmienił jakiś dźwięk audio, ponieważ mam tutaj nowy sprzęt, który chciałabym teraz przetestować. Zamówiłam go specjalnie do nagrywania filmiku właśnie tam. Jestem podjarana jak małe dziecko. Tutaj mamy też paletkę z kocikiem w butach. Tutaj mamy pom- dwie pomadki i jeden błyszczyk, i do, znaczy błyszczyk, lip balm. Balsam do ust totalnie nie jest, nie jest fajny, ponieważ tu jest fajny zielony i myślałam, że będzie taki bardziej przeźroczysty, a po nałożeniu na usta on się robi taki, myślę, że będę miała fajny nawilżacz do ust, ale jak widać on się już zaczyna robić różowy. <clears throat> Więc to jest jego minus, że on nie jest przeźroczysty, a wygląda naprawdę bardzo super. Tu mam moją ulubioną pomadkę do ust. Jest to Neutrogena. I zrobimy tak. Sobie ją całą tutaj wykręcę. Hmm. To również sobie całe wykręcę. I zrobimy coś, czego nigdy w życiu nie robiłam. Udało mi się ją całą wyciągnąć. Tam nic nie zostało. O, to zostało, ale dobra. Więc wsadzę ją sobie teraz tutaj. O, i gotowe. I tak oto tym pięknym sposobem moją ulubioną pomadkę mam w tym przepięknym szrekowym opakowaniu. A to, jeżeli chodzi o pomadki, tutaj jeszcze mam kolor, który się nazywa... Tu nie ma tych nazw, ale na opakowaniach są. Pokażę jeszcze to opakowanie od tego balsamu. Tutaj u góry ma właśnie taką fajną literkę F. Jest tu Fiona, tutaj z boku jest właśnie ta z książki o uroku. I tak wygląda to opakowanie. Więc jeszcze zatrzymałam, żeby pokazać, jak to wygląda, ponieważ opakowanie samo też jest mega, mega przemyślane. Tutaj mamy opakowanie z osłem.
Tutaj no z boku są napisy, a z tyłu jest ten. I to jest I'm a Donkey on the Edge. Tutaj, że jest Shrek kolaboracja z Revolution, a tutaj jest e, ciastek. I z boku jest właśnie też Shrek Revolution i um, Rot My Gumdrop Button. E, I z tego, co tutaj było na opakowaniu, e, ten odcień nazywa się Gingy, a ten się nazywa po prostu Donkey. Ale no, przyjmiemy naszą polską nazwę, że ciastek i osioł. Jeżeli chodzi o ciastkową pomadkę, jest to taki piękny, czerwony, widać, że on jest matowy, ponieważ to opakowanie jego jest matowe, więc sobie może go dzisiaj przetestujemy, zależy od tego, jak, jaki makijaż zrobię, bo <clears throat> no do zielonego makijażu tak średnio by wypadało robić um, czerwone usta, ale tu przychodzi um, nam właśnie ta pomadka z osiołkiem, która jest o właśnie taka, to jest taki neutralny kolorek. Nie neutralny, no nudziak, tylko że po prostu ciemniejszy, bo że moje usta są nadal różowe. Pierwszej paletki i to jest ta paletka z tym koteczkiem. Ona wygląda z, z, z przodu, z bliska wygląda tak. Tutaj myślę, że jest troszeczkę niedorobione, ponieważ myślę, że bardziej powinno być to zaokrąglone, ładniej by to wyglądało, bardziej estetycznie. No ale sama paletka w sobie jest naprawdę bardzo fajnie wykonana. Jest tu napis Wanna Cuddle. Cuddle. <laughs> A w środku wygląda w ten sposób. To jest ten sam napis. A jest taki bardziej neutralny kolorek. Przechodzimy już do tej naszej głównej paletki. Jest to paletka ze Shrekiem. Boże, się tak cieszę, że wyrwałam tą paletkę. Polowałam na nią od razu, jak tylko się dowiedziałam, że wychodzi ta kolekcja. Już ją pokazywałam, ona w środku wygląda w ten sposób. Mamy tu też cienie neutralne, aczkolwiek ja dzisiaj zdecydowanie pójdę w zieleń. Tutaj mamy również fajny taki aspekt wizualny, jest tu osioł, Shrek, więc to wszystko fajnie wygląda, tylko tutaj troszeczkę zawalili sytuację, ponieważ to jest zwykła taka czarna gąbka, co wygląda troszeczkę tanio. No ale to jest marka nie Makeup Revolution, tylko ta I Heart Revolution, więc myślę, że oni zawsze przywiązują mniejszą uwagę do jakości. Nie wiem, przynajmniej ja takie mam wrażenie. Jeżeli chodzi o cenę tych wszystkich produktów, postaram się wypisać tutaj. No, ostatnio zaczęłam to robić, <laughs> więc myślę, że na bieżąco będą wypisywane ceny. A ja przechodzę już do samego makijażu. Jako bazę pod cienie użyję sobie korektora z K A P. Jest to mój ulubiony korektor. Ostatnio udało mi się dorwać na Vinted, oczywiście niemieckim Vinted, zapas.
Kupiłam jeden czy dwa korektory. Nowe w opakowaniu, także super, bo tych korektorów nigdzie nie ma. One były w którymś glossy boxie, tym niemieckim, i już później dupa. I już później nawet na stronie u, u tych dziewczyn chyba, bo to są dziewczyny, które prowadzą właśnie y, tą markę, nie było. Więc y, wielka szkoda. Po nałożeniu korektora myślę, że dzisiaj skupimy się na tej pięknej paletce, a tą paletkę odłożymy sobie na y, następny. Generalnie, y, jak widzicie, ten filmik to powinien być filmik z y, testem paletki od Rare Beauty, ale, ale że dzisiaj po prostu przyszła mi ta paczka ze Shrekiem, pomyślałam, że nie, muszę to zrobić dzisiaj, więc y, robimy. Dobra, więc przepraszam też za mój y, czerwony nos, ale niestety on będzie nam towarzyszył. Ym, wezmę sobie najpierw, myślę, że ten delikatnie ciemniejszy zielony i nałożę go w załamaniu. Jeżeli chodzi o cienie, one naprawdę się bardzo fajnie blendują, <laughs> bardzo są fajne. Te cienie się też nazywają, tak jak, szkoda, że nie ma polskiej wersji tego, tego, tej paletki. Także to jest y, może najprawdopodobniej najlepsza paletka, jeżeli chodzi o I Heart Revolution. Ponieważ mam jeszcze y, tą, tą kolekcję Mulan, ale te cienie tam to były naprawdę pokaranie boskie. Naprawdę i uwielbiam Shreka, i uwielbiam bajkę Mulan, to są chyba moje dwie najkochańsze bajki. Nie wiem, czy każdy tak ma, ale ja mam tak, że to oko mi zawsze nie wychodzi. To jest idealne. Naprawdę. Naprawdę przeidealne. Tu są plamy, jakieś tam niedoróbki, bla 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 bla.
Blah, blah, blah. I do not say blah, blah, blah. Blah, blah, blah.
Wezmę sobie teraz ten e, cień Grab Paste. Więc to jest Grab Paste. Ale go sobie użyjemy, ponieważ to jest najjaśniejszy zielony w kolekcji. I tutaj troszeczkę porozcieram te cienie. On jest taki żółtawy trochę, więc to chyba był błąd, że go użyłam.
A jak już poszliśmy do niego, to <clears throat> idziemy coś dalej. Chodź. Te cienie są tak napigmentowane, mimo tego, że je off, off, jakby no odklepałam. Jeszcze to nadmuchałam, one i tak nadal są na tym pędzelku, więc użyję sobie mojego ukochanego, mojej ukochanej gąbeczki. I teraz troszeczkę tutaj porozcieram. To jest znak, żeby kupić więcej tych pędzelków. Do pięć. Już wstępną część mamy za sobą. Co tak naprawdę kieruje nas do wyboru błysku. I z tymi, o tutaj może lepiej, z tymi błyskami jest tak, że tutaj mamy ładny zielony błysk, tutaj mamy przepiękny zielony błysk, tu też mamy taki przepiękny żółtawy błysk. Może, o, myślę, że ten najbardziej by mi pasował do tego makijażu dzisiaj. Aczkolwiek bardzo wielka szkoda, bo nie wszystkie chętnie nałożyłam. Nałożymy wszystkie. Przetestuję sobie nałożenie tego na takim bardziej zbitym pędzelku i zacznę do tego, tego najciemniejszego, który się nazywa Garden. Ten ciemny zielony bardziej by się nakładało go lepiej nie pędzelkiem, a palcem. Nałożę go sobie dzisiaj po prostu pędzelkiem tylko, a palcem po prostu przy innej okazji, bo to jak on jest piękny, to jest niepojęte. Wytarłam sobie go teraz i przechodzę do kolejnej zieleni, troszeczkę jaśniejszej, i to jest nazwa Swamp. I nakładam go bardziej na środeczek. No ten e, środkowy zielony by najbardziej chyba pasował do, do tego makijażu, ale ten też pasuje. Nie jest źle. Po wytarciu przechodzę do tego najjaśniejszego. No, może to złapię. Mam taką nadzieję. Ale no, to jak one wyglądają. Zrobię zdjęcie tego, bo nikt mi nie uwierzy. To jest przecież ale nic się nie kładam na pędzelek, także no. Ale ten ma tak samo. One są po prostu przemięciutkie. Wszystkie. No. U. U. Panie.
No nie pogadasz. Zakochana jestem w tej paletce coraz bardziej. Mam tylko jedną prośbę. Jak już będziecie iść po tą paletkę, to nie idźcie. Biegnijcie. Ponieważ primo secundo cienie, yy, raczej primo cienie, to jest... I tam zrobicie fajny zielony cień, taki fajny zielony look. Są tu beże, więc jest wystarczalny, a ten cień jeszcze nie ma ceny. On jest taki najciemniejszy zielony, ale nie będzie nam dzisiaj pasował. Ale tak sobie... Cudowna paletka, więc yy, proszę piec. Nie iść, tylko piec. Ok, i teraz y, czas przejść do makijażu twarzy. O nie! Chciałam sobie użyć teraz y, Anastazji Brow Freeze. A ona w środku zaczęła wyglądać tak. Co jest grane? Ale to, to mnie szokowali. Ok, nakładam teraz ten y, pomadkę Donkey. Mm. Muszę przyznać, że one pięknie pachną. Ta nie wiem, czy pachnie, ale ta e, pomadka Gingy pachnie e, cynamonem. Więc teraz przechodzimy do delikatnego podsumowania, jeżeli chodzi o, mm, no, o tą paletę. To mm, ona jest po prostu cudowna. Cudowna. I nie kosztuje jakoś bardzo, bardzo dużo. Um, myślę, że jeszcze nie raz zawita na moim kanale. Na pewno będę chciała przetestować te, te brązy, te beże i ten błyski tutaj, wszędzie wszystko, bo naprawdę to jest, myślę, że bardzo fajnie wystarczalna paleta, przy czym design jest, no jak widać, piękny. Więc ja bardzo polecam tą paletę. Jeżeli chodzi o tą pomadkę, też jest bardzo fajna. Zobaczymy, jak się później będzie sprawdzać i tak dalej. Miałam tutaj suche skórki, ponieważ przy przeziębieniu to zawsze jest, wszystko się nagle wysusza, dłonie, nie dłonie, wszystko jest nagle suche na wiór, ale tutaj widzę, że mm, widać jest te moje suche skórki, niestety, ale no jest bardzo komfortowa na ustach. Jeżeli chodzi no o ten błyszczyk, czy o ten pomadkę balsam do ust, no to sobie zamieniłam, więc już jestem super zadowolona i tak zostanie. A jeżeli chodzi o... Co to jeszcze miałam? To chyba nic. Jeżeli chodzi o te dwa produkty, no to w następnym filmiku albo w jeszcze kolejnym, ponieważ w następnym chciałabym przetestować o tą paletkę, która w środku wygląda w ten sposób, więc chciałabym ją w następnym filmiku przetestować, więc myślę, że ym, Że nie w następnym filmiku makijażowym, ale w jeszcze w następnym, ponieważ tak jak można zauważyć u mnie na kanale, te filmiki się jakby no przeplatają. Pierw jest, jako ostatnio opublikowałam makijaż, teraz było mierzymy, następnym razem też będzie makijaż, więc y, takie przeplatanie. Ale filmiki pojawiają się dwa razy w tygodniu, więc y, jakoś niebawem będziemy mogli zrobić em, test tego oraz Rare Beauty. A ja dzisiaj się z Wami żegnam i idę nagrywać Mierzymy. Także do zobaczenia i widzimy się w następnym filmiku. Pa!